Cześć siemanko, tutaj Xalion, a to jest luźna gra z gry Orcs Must Die dwa. E, wiem, że poprzednie odcinki wam się bardzo podobały, kilka osób mnie wciąż pyta, czy jeszcze będę to nagrywać, także oto jest, w zastępstwie za Need for Speed Rivals, e, którego jeszcze nie udało mi się przejść do danego momentu, e, w którym niestety uszkodził mi się ten e, save. Mm, Także e, grałem sobie z kolegą e, w trybie, e, w trybie, mm, zaraz wam pokażę jakim, e, chyba nieskończoność, tak, dokładnie nieskończoność. A z wami standardowo będę kontynuować sobie opowieść. E, Czyli przyszliśmy już do urwiska, teraz wejście dla y, służby. E, także co, gramy, po prostu gramy. E, troszkę odblokowałem sobie nowych rzeczy, e, now, nowe paski i tym podobne, znaczy nowe te tutaj e, na dole mm, bary do używania i tym podobne.
Nawet nie sprawdził, czy oddycham. Wziął moją kuszę i laskę i zostawił mnie tam na granicy przytomności. Przysiągłbym, że chichotał. Gdy poczułem, jak magia odchodzi, wiedziałem, co się stało. Ocalił świat, ale nie wiedział, za jaką cenę. Susze, wielki głód, klęski równie straszne jak to, co spowodowali orkowie. Byłem najstarszym żyjącym magiem bitewnym. Mogłem użyć resztek mocy, by otworzyć cienką, chwiejną szczelinę. Miała wady, wiedziałem to. Ale wspólnie dwójka moich niedoskonałych byłych uczniów mogła stać się czymś więcej.
No i na to wychodzi, że dowiedzieliśmy się, jak trafiliśmy do tej szczeliny.
Zabudowa jest nowa.
E, chyba ten mag ją otworzył i wpuścił nas tutaj z tą laską.
Zalatuje Wunderbaumem.
Spójrz na te ściany, te podłogi.
E, dobra, szczelina będzie tutaj jedna.
To dzieło mistrza. Niewielu było takich w zakonie.
A portal jest... <clears throat> A portal jest, zaraz go zlokalizuję.
Tak, zbliża się tu armia orków, więc kolor zasłonek dobierz lepiej po tym, jak się nimi zajmiemy.
Tędy przejść się nie będzie dało. Tędy też nie mogą w żaden sposób przejść. A portal będzie tutaj. Czy oni po prostu tutaj będą wchodzić? Zaraz zobaczymy. Yy, tak, oni tutaj będą. Nie, to jest szczelina. Kurde, nie mam pojęcia teraz, szczerze powiedziawszy. I tak wszystkich pewnie będziemy... O fuck.
Ej, dlaczego ja?
I tak pewnie wszystkich będziemy ciulać e, tam. Wybierz narzędzia obrony, no to dobra. E, chyba tutaj za dużo nawet nie będę ubierać, bo to, co najbardziej lubię, mam. E, starszych przeciwników, którzy uderzą postać, zwiększa zdrowie postaci, e, miotła, e, miota, <laughs> przepraszam. Jeszcze mogę coś jednego wziąć, no to weźmiemy sobie <clears throat> weźmiemy sobie coś, co niby może się przydać, a może niekoniecznie. E, na przykład to. O. Zobaczymy. Może się przyda, może nie. A tymczasem wracamy pod e, pierwszą szczelinę, którą zaraz sobie zabezpieczymy. Aha, czy oni też będą wchodzić przez te drzwi tamte? Dobra, no to już czaję. Standardowe zabezpieczenie póki co. Tutaj damy troszeczkę odstępu, żeby na przykład się przeładowały. Tutaj możemy dać już następne. Uwolnić hordę to dopiero za chwilę, ziomeczku. Tutaj sobie załatwimy sprawę tym. Tutaj pociśniemy ich jeszcze tym czymś. Tutaj w sumie też, tutaj też. E, nie to się troszeczkę zazębi. E, no i w sumie to tyle, bo więcej nie mamy hajsiwa. Więc uwalniamy hordę.
Walka na żarcie!
Przebijają się, ale się nie przebiją. Patrzcie, jakie koboldy. Co robią szalone. Ile was tam nawaliło, koboldziaków. I to patrzcie, jak daleko wyszły.
I to wszystko?
Otwierają się nowe drzwi, no super. To, że tak powiem, w czas się dowiedziałem o tym.
Pora się zabrać do pracy!
O fuck. No to trzeba napierdzielać teraz, ostro. Bo mogę mieć zrąb- przerąbane. Przyszedł jeden. Od tamtej strony też idą, no jest... Tutaj będzie ciężko. Tym bardziej, że jestem przyzwyczajony do gry w dwie osoby. O fuck, tu będzie przerąbane. Bo zauważcie, że tutaj nie mam w ogóle żadnej obrony. Co prawda one padają na strzała, ale to nic nie daje.
O fuck. Dobra, ko koboldy mogę jeszcze przerżnąć. Ale no bez jaj. Patrzcie, ile ich tutaj idzie teraz. Cała zgraja głupich idiotów. Teraz będę tylko strzelać po pod siebie, tak? No super. O, jeszcze patrzcie, to przyszedł sobie. Nie, tego na pewno nie przejdziemy. Tym bardziej, że dawno w to nie grałem i nieco kaleczę. Już wszyscy? Jak ty jeszcze mogłeś przeżyć to? Nie mam żadnych potków też, niestety.
Ostre kolce, poznajcie delikatne stopy.
Eee, to, to... No i tyle, znowu nie mam jak w ogóle się bronić. O, cholerka, jeszcze mo- mogą w ogóle wejść tylko sześć, sześć orków, nie? Co też nie jest dobrą, dobrą informacją jak dla mnie. Ale dostał centralnie, centralnie.
Żyję, by masowo tępić orki.
Tam troszeczkę ich niestety przeżyło, też z tyłu. Na tyłach w zasadzie. A ja jestem dyniogłowym, nie wiem, czy zauważyliście. O fuck, patrzcie, ile mam hapeczów. Jak teraz od kogoś dostanę, to już zgon na maksa. Chociaż nie jest tak źle, patrzcie. W zasadzie nikt się teraz nie dostał. Teraz tylko tych jeszcze odeprzeć i będzie zajebiście.
Właśnie tak!
Jest! Udało się, patrzcie. Mm, dobra, mm, trzeba by, wiecie co, bo z tymi to sobie jeszcze mogę poradzić. E, trzeba by uwolnić, znaczy uwolnić. E, tutaj trzeba by zabezpieczyć bardziej to to. Co tutaj leży? O, coin. Coin leży. Tutaj jeszcze zabezpieczyć to. Pokąd to sięga? E, no nie za bardzo daleko. E, ale na przykład mogę dać tutaj. E, I na przykład oni jak sobie będą tędy szli, to mogę dać im tutaj zapadki, znaczy igły w zasadzie. To ich z- ładnie pewnie zmiata. No i na to mnie już nie stać. E, także jeszcze sobie ulepszymy jedną rzecz na przykład tam. No i trzeba cisnąć dalej. Ta pierwsza runda ewidentnie mi nie poszła. E, pierwsza fala. Bo sami widzicie, mo może tylko jeszcze wejść sześciu.
Rozstawić i zapowiedź.
Co naprawdę jest lipnym wynikiem.
A teraz pora na mój popisowy numer.
Tam już trzeba ich, widzę, ściągać, daleko.
I mam nadzieję, że będą sobie radzić e, tam z tyłu. Chociaż już widzę, że niekoniecznie. Bo się bardzo dużo orków jednak przedostaje. O, dostałem.
Jeden, dwa, pięć. Do licha znowu się pomyliłem. W południowej sali.
No wiem, że są w południowej sali, ale ja z tym nic nie zrobię. Tutaj mam za mało, że tak powiem, monetek. Jeszcze ja nie trafiam w tych debili.
Pułapki rządzą!
Dobra, widzę, że już koboldy sobie wcho- wchodzą normalnie. Czyli ja automatycznie mam już przesrane. Bo jeszcze tylko mogą wejść trzy. I to chyba będzie pierwsza przegrana w tej serii. Chociaż może niekoniecznie. Jeszcze jeden, patrzcie. O Jezu, ogr. Ale dobra. Na szczęście był daleko. Mm, musimy ulepszyć tutaj. Bo oni tędy będą wszyscy szli.
Nie przejdziecie!
Także akurat. O Jezu. Łucz-, łucznicy i w ogóle. Trzeba ich cisnąć, trzeba ich cisnąć na, już na odległość. Tego ogra też, cholera jasna. Patrz, ile tego badziewia tam idzie już. Ale kombosek, ale kombosek wszedł.
O, tu, właśnie tutaj!
Już mogę dać tutaj, dobra, ale to już, to już jest akurat w tym momencie nieważne. <clears throat> Nie, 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 to na pewno już nie, nie, nie przejdzie, to nie przejdzie. A, jeszcze dostałem. Aha, bo to już jest tutaj, no to spoko. Dobrze, że chociaż ich się straszy, jak y, dostaję, bo oni sobie wtedy uciekają, prawda? Tylko żebym ja tutaj w ogóle nie padł, to byłoby najlepiej. O, patrzcie, Żydko. Ty debilu. No to niestety nie był twój dzień.
Proszę tędy, panie orku!
Eee, to sobie ulepszymy. To sobie ulepszymy.
Nie wiem jak wy, ale ja jestem gotów!
I, i, i dobra, no i lecimy. Jeżeli ja to wygram, to będzie zajebiście. Jeszcze tylko trzy orki mogą wejść.
Niazia!
Także liczę na to, że się jednak uda.
Jeden, Dwa, pięć. Do licha znowu się pomyliłem.
O! Leci do mnie wszystko. Dobrze, że sobie to poradziło. Dobra, to sobie też zaraz nim poradzi, <laughs> oczywiście. No, chyba właśnie przegraliście jednak. Patrzcie, ktoś się do tego przyznał.
Ta jest dla mnie.
O kurczę, patrzcie, przyszli już tutaj. Trzeba się tutaj postarać. Bo to może być, bo to może być cudowna wygrana. Tylko żeby koboldy mi tam nie weszły. Koboldy są szybkie i zdradzieckie mędy społeczne. Dobra. I widzę, że idą koboldy, bo strasznie szybko im to wychodzi, oczywiście. Dobra, kobold zdjęty, kobold zdjęty, jeszcze jeden.
Kocham tę robotę!
Jest, udało się. Dobra. Póki co nie jest tak nawet źle.
Jeżyki z orków zaraz będą gotowe.
Póki co... Tu możemy jeszcze postawić nieco pułapków. E, tutaj na schodach się nic nie da. E, tutaj możemy ich też nieco zblokować jeszcze. W taki oto sposób. E, I to myślę, żeby było na tyle. E, bo na więcej mnie po prostu nic nie stać.
Czas na łakocie.
Więc już ciechamy od tej strony. No super, zawadziłem. Teraz powinno być już lepiej, pod warunkiem, że nie przyjdą jakieś mocniejsze te orki. W ogóle z tej strony niczego nie dałem, żadnego zabezpieczenia.
Uuu, ale bałagan.
No zgarnij go, dobrze.
Rany, to musi być jakiś rekord.
Dobrze, tam troszeczkę ich też zgarnęło. Okej, ładnie ich ciśnie, ładnie ich ciśnie. Bardzo dobrze. Dobrze, że te pułapki są już ulepszone na maksymalne poziomy. To nie jest tak źle. Patrz, jak sobie ładnie radzą tutaj teraz. Ten jak przeleciał w ogóle. Dobrze. Mana, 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 mana. Jezu, się go przestraszyłem. Idą, idą, idą ko koboldy, co jest złą informacją. Tam ich ładnie też ciacha. Idzie... O, to był ogr?
I przerwa!
A, zajebiście. Dobrze. Na razie się mi udaje na farcie, więc nie jest tak źle. Tutaj trzeba nieco ulepszyć.
Strzała dla każdego!
Okej, no i lecimy na Szczecin. O, nie ta broń przecież. Coś mi się porypało.
Witam w mieście masowych zgonów. Populacja, ci goście.
Ach, dobrze, że jest to auto namierzanko. I dobrze, że te pułapki nie robią mnie damage'u.
Są w południowej sali.
Dobra, dobra, chillaucik. Poradzimy sobie, musimy sobie poradzić. Lol, jak on przeszedł te wszystkie pułapki. Głupi debil, głupi debil, głupi debil, no, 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 no. Jezus Maria.
Orczyna, mięso jak każde inne.
Teraz to już stają naprawdę na pałę.
Są już prawie u celu.
Żeby tylko przejść.
Ma ktoś papierową torbę?
Jeszcze tutaj.
I pozamiatane!
Dobra, wow, udało się. Więcej pułapek. Okej. Okay. Więcej podpalających.
U, teraz będzie na serio!
I na więcej mnie nie stać, dobra. Idzie, idzie menda ogr. Tamtych ładnie już pociągnęło. Ogr też ładnie dostał. Dostał, tak. Okej, saperzy gdzieś idą. To pewnie od tamtej strony.
Seria!
Patrzcie, jaka chmara idzie od tamtej strony. O, oh, fucking shit. No, niezbyt mnie to cieszy. Ten widok. Bo to jest już stosunkowo blisko do portalu. Jezu. Te... One są po prostu najgorsze, te głupie koboldy. Chyba się uda, chyba się jednak uda. Dobre zabezpieczenie tutaj zrobiłem. Jej! Na farcie, ale się na szczęście udało. <laughs> Tylko dwie czachy, ja się akurat ku temu nie dziwię. Yy, lodowy amulet zamraża przeciwników na odległość, alternatywny zamraża wszystkich wrogów w pobliżu. Yy, także wow, udało się na szczęście. Yy, krótki odcinek, chyba około będzie siedemnaście osiemnaście minut, tak strzelam, bo nawet stopera nie włączyłem. Eee, także co, dziękuję za uwagę. Eee, dajcie znać, czy chcecie więcej Orcs Must Die. Jestem teraz w stanie to nakręcić, ponieważ mam ferie, jest troszeczkę więcej czasu, ostatnio też zajmowałem się Facebookiem, e, playlistami i tym podobne, także troszkę tego czasu zleciało.
Ale jeżeli chcecie Orcs Must Die, to dajcie po prostu znać teraz w komentarzu bądź na Facebooku, facebook kropka com slash xaliongaming. Dajcie opinię, łapkę, e, komentarz, trzymajcie się, cześć!